Franek w kosmosie. Pewnego pięknego dnia Franek astronauta wyruszył w podróż. Jego rakieta, lśniąca i szybka, startowała z Ziemi. Brum, brum, huczał silnik. Franek machał nam na pożegnanie. Franek leciał i leciał, aż zobaczył pierwszą planetę. To był Merkury, malutki i blisko Słońca. Ciepło tutaj, pomyślał Franek, jak mały kamyk nagrzany słońcem. Dalej była Wenus, jasna i tajemnicza. Pachniała trochę jak wulkan, bo miała dużo dymku wokół siebie. Ojej, jaka gorąca, powiedział Franek, chyba nie będę tam lądował. Potem Franek zobaczył Ziemię, swoją ukochaną planetę. Była niebieska i zielona, pełna drzew i wody. To mój dom, ucieszył się Franek. Tam są mama i tata. Następnie Franek leciał do Marsa, czerwonej planety. Wyglądała jak wielka pomarańczowa piłka. Może tu są małe czerwone ludziki, zastanawiał się Franek, ale nie spotkał żadnego z nich, więc poleciał dalej. Przez chwilę Franek podziwiał dużą gazową planetę. To był Jowisz, miał piękne kolorowe pasy. Jaki wielki, zawołał Franek, i te wirujące chmurki. Franek zbliżył się do Saturna z jego pięknymi, lśniącymi pierścieniami. Wyglądały jak złoty naszyjnik. Popatrzcie na te kółka, powiedział Franek, kręcą się dookoła. Potem były Uran i Neptun, dalekie i niebieskie jak zimne kule lodu. Brrr, zimno tutaj, Franek otulił się mocniej, to bardzo zimne planety. Po długiej podróży Franek astronauta zobaczył znowu słońce, które dawało światło wszystkim planetom. Słonko daje ciepło, pomyślał Franek. Dzięki niemu rosną kwiatki. Zmęczony, ale szczęśliwy, Franek powoli wracał na Ziemię. Papa planety, do zobaczenia następnym razem. Franek machał w dal. Wreszcie jego rakieta wylądowała. Bum! Na ziemi. Franek wysiadł z uśmiechem. Byłem w kosmosie, Franek opowiedział rodzicom. Widziałem Merkurego, Wenus i wszystkie planety. Mama i tata mocno go przytulili. Franek astronauta był najdzielniejszym chłopcem w całym Układzie Słonecznym. Dobranoc, mały astronauto, powiedzieli rodzice. Śnij o gwiazdach.